Cześć, witajcie. Dzisiaj na szybko zajmiemy się znalezieniem czterech ukrytych liter w grze Hero Wars. Jeżeli chodzi o sezon zimowy 2022, Y jest schowany tutaj na herbie teamu, który tutaj będzie aktywował sztuczne ognie. Niestety, aby on był dostępny, właściwie widoczny, to ktoś inny musi je odpalić. Właściwie ktokolwiek, tak? To może być nasz team, to może być przeciwnika, wroga, kogokolwiek. Także tutaj na tych dzwoneczkach znajduje się Y, no i generalnie lecimy dalej. Z kolei trzy ostatnie są ukryte w kampanii. Dwie leżą po prostu na planszy, natomiast ostatnią musimy rozwiązać mini prostą gierkę. Także tak, kolejna znajdka znajduje się zaraz tutaj w pierwszym rozdziale, leży sobie ona tutaj schowana wśród tych choinek. Otrzymujemy dwójkę. Kolejny element również nie jest jakoś super mocno ukryty, ponieważ jest na rozdziale drugim, schowany również w drzewkach w ten sam sposób i otrzymujemy tę kolejną dwójkę. Ostatni element jest schowany już nieco dalej. Musimy przejść tutaj na rozdział 12, czyli właściwie mamy pierwszy i drugi tak samo, czyli także tylko tym razem mamy tutaj schowane w tej jaskini, tutaj musimy kliknąć sobie w to pole, odpowie nam się prosta minigierka, którą musimy po prostu sobie rozwiązać i otrzymujemy tutaj ostatnią literę. Także po rozwiązaniu zagadki otrzymujemy tutaj trójeczkę, no i zostaje nam cieszyć się odpalonymi ogniami. Mając wszystkie litery, możemy aktywować fajerwerki, tutaj klikając na napis. Automatycznie też innym dajemy możliwość zdobycia Y, czy to naszemu teamowi, czy reszcie świata. Także klikamy, zdobywamy tutaj nagrody, świetnie. Inni widzą sztuczne ognie, my niestety ich nie widzimy. No jeżeli chodzi o fajerwerki, no to w takim razie inni teraz mogą zdobywać nagrody, a my już nasze otrzymywaliśmy, także to chyba tylko tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Także trzymajcie się, pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć!